Hej, cześć, siemano. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Wojciech, znany też jako Wojsko P L dziewięćdziesiąt cztery. A to jest tak pierwszy materiał z gry, no, no takiego bardziej bym powiedział, hmm, przeglądu uzbrojenia, coś w tym rodzaju, czy też podręcznika broni. Chociaż jak wiecie, u mnie podręcznik broni obiecuję, obiecuję, mówię, że będzie, a ostatecznie się na, na przykład nie pojawia, dlatego nie obiecuję, że w tym roku na przykład jakikolwiek podręcznik broni będzie. Yy, to mówię od razu na start. U mnie jest dwudziestego siódmego stycznia, godzina, która? siódma trzydzieści sześć. Nagrywam ten materiał zaraz po nagraniu materiału ze Sniper Elite pięć. No i moi drodzy, cóż takiego jest? Eee, słuchajcie, gram dość ostatnio, dość naprawdę sporo w Ghost Recon Wildlands. Z, z jednej strony dlatego, że naprawdę e, chciałem zobaczyć, jak wygląda ta gra. Słyszałem sporo dobrego, a jako że w grudniu zeszłego roku była e, ta cała promocja Ubisoftu na gry dwa za jeden, któ-, którą też chyba nawet swego czasu nagrałem na ten temat materiał, czy też wspominałem o tym, już pewny nie jestem, musiałbym sprawdzić. I no cóż, mogę powiedzieć tak, że skorzystałem z tej promocji Far Cry sześć, Ghost Recon Wildlands. Muszę przyznać, jestem po prostu zadowolony. Moi drodzy, to będzie taki jeden pomniejszy przegląd uzbrojenia w tej grze, z racji tego, iż rzecz, ponieważ udało mi się, w-, może nie, nie tyle co w końcu, ale zebrać jeden konkretny model, czy też, chociaż nie, mogę powiedzieć, broń, czy też rodzaj broni. Mianowicie chodzi tutaj o tak z-, o sekcję ręcznych karabinów maszynowych. Tak, moi drodzy, zebrałem wszystkie. Jeszcze wam tutaj, b, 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 oj Boże, gdzie to kurwa, gdzie to jest? Tutaj chyba. Tak, odblokowano osiągnięcie. E, Fanatyk lekkich karabinów maszynowych. Kampania. Zebrano wszystkie modele lekkich karabinów maszynowych. Przynajmniej jeżeli chodzi o tutaj, nazwijmy, nazwijmy je, e, te główne. A nie jeśli chodzi o... Mm, jeśli chodzi o, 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 o co? No. O, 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 o to, co mamy w grze z różnych, z tych wszystkich, no, przywódców kartelu, czy jakoś tak. Ale no, wiecie mniej więcej o co chodzi, co chcę przekazać, o co chodzi, tak? Od razu mówię, zresztą jak widzicie, dość dużo gram, bo, a ja gry lubię, tak więc no, tak, tak się to prezentuje. Niewiele zostało mi do, może nie tyle co niewiele, ale mimo wszystko jednak coś tam do zrobienia zostało. Dobra, moi drodzy, przejdźmy już w kurwa w końcu. Ej, karabiny maszynowe, czyli, a właściwie ręczne karabiny maszynowe. W samej grze mamy ich trochę. Jeśli chodzi o podstawowe, no to mamy dziewięć, e, tf, dziewięć, sześć. <laughs> A jeśli chodzi o takie, hmm, nazwałbym to specjalne, no to mamy ich około bodajże trzech, czyli łącznie chyba bodajże dziewięć, ale pewny nie jestem. Taki pełny, pełny przegląd uzbrojenia z tej gry również na kanale się pojawi, ale to kiedyś tam. Jak już zdobędę wszystko. No. Jeśli chodzi o ręczne karabiny maszynowe, no to tutaj mamy M G sto dwadzieścia jeden, które prezentuje się tak. Być może część z Was kojarzy, na przykład, hmm, no nie wiem, jako M G pięć w Call of Duty Modern Warfare, jako M dziewięćdziesiąt jeden chociażby. Hmm? Czy jest taka osoba, która grała w Call of Duty Modern Warfare i kojarzy taki karabin maszynowy właśnie? Pewnie tak. No, to jest właśnie ten karabin, tylko tutaj nazwany jeszcze inaczej. Tak jak w The Division mamy M G pięć, w Modern Warfare mamy, e, właśnie M dziewięćdziesiąt jeden, tak tutaj mamy M G sto dwadzieścia jeden. Która nazwa jest poprawna? M G pięć z The Division. Mamy tu niemiecki karabin maszynowy ogólnego zastosowania. Dalej mamy Stoner L M G A jeden. Niebezpieczna broń, kompaktowy rozmiar. Czy ktoś kojarzy tę broń? Hmm? Chociażby, hmm, no nie wiem, z Call of Duty, hmm, Modern Warfare, Ghosts. Tak, moi drodzy, to jest właśnie ten K M. Tak, to jest ten K M, tak zwany R K M Finn, który jest, który występuje właśnie w Modern Warfare, który występował w Ghosts pod nazwą Pod nazwą nie pamiętam, pod jaką nazwą występował. Nie jestem sobie w stanie w tej chwili przypomnieć. A wie-, chociaż wiem, że tam występował w wersji z g-, granatnikiem. Tutaj właśnie jest owy. Jest ten Stoner. Dalej mamy M K czterdzieści osiem. M K czterdzieści osiem dysponuje potężną siłą ognia. No, chociażby M K czterdzieści osiem przewija się w, czy też pojawia, mm, z tego co kojarzę, w Black Ops dwa, ale też tutaj pewny nie jestem, czy tam wys-, czy tam jest, nie jest czasem też M K czterdzieści, czy tam jest M K czterdzieści sześć, czy M K czterdzieści osiem, ale coś, coś mi świta, że jednak w Black Ops dwa ta broń również, y, się pojawia. Więc no, tak się prezentuje, taki ładny. Dalej mamy typ dziewięćdziesiąt pięć, niezawodny bullpup o ograniczonym zasięgu strzału. Taki chiński, no, tudzież, albo ja, nie, chiński bardziej, karabin, ręcz, e, ręczny karabin maszynowy. Na początku odbierając tą, e, kiedy zbierałem tą broń, myślałem, że to jest jakiś karabin szturmowy. No, no nie, ponieważ jego część, jego magazynek mówi co innego, że jest, bo posiada aż siedemdziesiąt pięć naboi, tak więc... A może to jest japoński? Nie mam, nie wiem. Dalej mamy sześć P czterdzieści jeden, celny rosyjski K M zasilany taśmą amunicyjną. I pewnie tak, część już z Was, widząc tą charakterystyczną lufę, od razu skojarzyła ją z karabinem maszynowym P K P P Szenek, bo tak, to jest właśnie P K P P Szenek. Osoby, które grały w Modern Warfare trzy, Battlefielda trzy, Battlefielda cztery i być może też Battlefielda Hardline, doskonale znają ten kształt i pewnie też już w głowie sobie przypominają ten charakterystyczny, e, wystrzał i dźwięk ognia ciągłego, kiedy za każdy jest wprowadzany kolejny pocisk. To jest... No, gdybym miał jakoś scharakteryzować Battlefielda za pomocą broni, to myślę, że tutaj P K P P Szenek byłby jedną właśnie z ikon serii Battlefield.
No i dalej mamy M K dwieście czterdzieści dziewięć, karabin maszynowy zasilany taśmą amunicyjną. Prezentuje się on w ten sposób. Zresztą M K dwieście czterdzieści dziewięć też pojawia się chociażby w Call of Duty jako M dwieście czterdzieści dziewięć, w Call of Duty cztery Modern Warfare dla jasności. I z tego co kojarzę też yy, pojawia się w, chyba w Battlefieldzie trzy. A, i, chociaż tu albo w Battlefieldzie cztery, albo w jednym i w drugim, albo tylko w Battlefieldzie Hardline? Pewny nie jestem, wypowiedzcie się, drodzy widzowie, jeżeli pamiętacie. No. <clears throat> Oprócz tego jest jeszcze El Bastun. El Bastun, czyli taki, no, przerobiony z lekka. I obecnie taki, l-, nawet nie wiem jak to przeczytać, Lamativo? Czy też Limativo? Taki M K czterdzieści, M K, o Jezu, dwieście czterdzieści dziewięć, ale też takie pozłacane, posrebrzane bym nazwał. Czy też takie pomiedziowane, o. Nie, nie, nieco zmodyfikowanym. Taki ładno. Oczywiście jest jeszcze jedna broń, ale to takie... No i też tutaj mamy inne bronie, takie jak chociażby U sto, który występuje tylko i wyłącznie w czym? No, w jakimś tam kurwa jebanym pakiecie. Znaczy się, odblokuj ten przedmiot yy, dzięki przepustce roku drugiego. Nie no, świetnie, dzięki, zajebiście. Stoner Veteran, tam skrzynia prestiżu lub kupisz w sklepie. Nie no, dzięki, dzięki kurwa, warto grać. M K czterdzieści osiem Pustkowia, kup, e, typ T dziewięćdziesiąt pięć Zjawa, kup e, dodatek Fallen Ghosts, aby odblokować ten sklep. Ten, ten przedmiot, a nie sklep. Tak, żeby odblokować sklep, musisz grać. W sumie byłoby, byłby to ciekawy zabieg. Dalej mamy typ P dziewięćdziesiąt pięć Nowicjusz, M sześćdziesiąt E cztery, czyli nasza popularna świnia bojowa, która jest co prawda w różnych wersjach i konfiguracjach w e, Battlefieldach, chociażby trzy, Battlefieldzie Bad Company dwa, Battlefieldzie trzy, Battlefieldzie cztery, w Battlefieldzie Hardline, w Call of Duty cztery Modern Warfare, w Black Ops, Black Ops dwa, potem jeszcze w Call of Duty Modern Warfare trzy, następnie też Black Ops Cold War, No, tak więc M sześćdziesiąt dość znana broń. M K dwieście. Nawet widzicie, nawet Bren się trafił. Jej, tak, drugowojenny Bren, który tutaj wygląda, no, mój mózg. Kto mu dał ten chwyt przedni? Nie wiem. Dalej mamy jakiegoś Reapera i Unidada. Choć <clears throat> powiem wam, że w tej grze jest kilka karab-, karabinów, kurwa. E, trochę broni, przynajmniej ja z-, e, znalazłem taką jedną albo dwie bronie z okresu drugiej wojny światowej, czy też chwilę po drugiej wojnie światowej, więc no dość ciekawie, kurwa. Czy dość ciekawie jest. No, taki tam krótki przegląd uzbrojenia, też trochę do pogadania. No i cóż, ja się i zabieram za rozpierdalanie kartelu Las Almas, yy, znaczy się Santa Blanca. No i coś ten, coś ten kartel Las Almas Call of Duty Modern Warfare dwa jakiś taki szmeges pom pom pom, kurwa. <clears throat> Ale dobra. Koniec wygłupów. Moi drodzy, to by było na tyle. Taki materiał też przegadany, trochę do pokazania. No i cóż, ja się zabieram. Grom dalej. Będę zbierać broń. Jak zbiorę broń, no to również materiał specjalnie dla Was nagram. Tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale z gry. Jeszcze nawet chyba nie wiem jakiej, ale z jakiejś na pewno. Albo też z pogadanek. Nie wiem, zobaczymy. <sighs> Powiem wam, że muszę chyba wrócić do tego nagrywania. Nawet jutro, bo jutro jest sobota, dwudziestego ósmego stycznia to jest sobota i nie, sobotę i niedzielę mam wolną, więc po ostatnich wydarzeniach to ja mam, które się u mnie działy, muszę sobie zrobić taką pauzę, przerwę i takie nagrywanie będzie dla mnie jak najbardziej na plus, żeby po prostu się odmurzyć i zająć po prostu swoją głowę czymś innym. Tyle. Dzięki serdeczne. No i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Tyle. Dzięki, cześć i pa pa!